No a my tutaj się wybraliśmy na cały dzień, to mamy, wiecie, całe tutaj śniadanko. No jak ta lawa płynęła sobie strumieniem, no to gazy wybuchały i tworzyły takie bańki. Ten Cezar Manrique w tych bańkach zrobił sobie dom. Prywatny dom tego Cezara Manrique. Obejrzymy sobie, jak żył. Zginął tragicznie blisko swojego domu w wypadku samochodowym. A tam też poznał swojego wielbiciela i mecenasa, i może to też dużo wam powiedzieć, Nelsona Rockefellera. Dzień dobry, kochani, a my znowu dzisiaj wybieramy się na wyspę, ale tym razem na Lanzarote. Już jesteśmy w porcie, idziemy do biura. Mamy bilety zabukowane, więc my jako rezydenci tutaj nie potrzebujemy iść, ale jeden turystyczny bilet nam nie przyszło potwierdzenie na e-maila, więc idziemy z dowodem zakupu i zobaczymy, jak to jest. Zawsze jeździmy tutaj Fred Olsenem Express, ale dzisiaj z powodu, że nam nie pasowały godziny, jedziemy Armasem. Bilety już odebrane, wszystko było dobrze. Armas jest to 20 euro taniej. Wjeżdżamy na prom. Słuchajcie, już wylądowaliśmy na Lanzarote. Zobaczcie tutaj na Lanzarote taką ciekawostkę. Widzicie te takie dołki i te kamienie dookoła? To jest sposób uprawiania winogron i to jest jedyny taki prawdopodobnie na świecie, bo to są wulkany i te popioły wulkaniczne. No i na tych wulkanicznych popiołach rosną winogrona. I one są tak osłonięte od wiatru, żeby wiatr nie wysuszał tej gleby i też tam wilgoć się zatrzymuje. Więc takie winogrona sobie tutaj siedzą osłonięte od wiatru i jak w nocy jest wilgoć, bo jak wiecie, na Lanzarote to deszcz może pada 6 dni w roku, jeżeli jest dobry rok, bo ostatnich parę lat to tak było też, że nawet w ogóle te 6 dni nie padało. No i te winogrona są w tych takich dołkach tutaj.
I to utrzymuje tą wilgoć, która w nocy się tu zbiera. I dzięki temu one mogą tutaj rosnąć bez podlewania. Zobaczcie. Te krzewy winogron. I to wszystko w popiele. Ten popiół tutaj, wszystko pod górę, pomiędzy tymi wulkanami. No to jest taka, w tej chwili to Unia dokłada do tego, bo to by się nie opłacało już rolnikom. No ale dalej to robią, bo to jest naprawdę, zobaczcie, tak to wygląda w takim dole. Małe tutaj roślinka. I tutaj ten żwir, widzicie, to wszędzie jest ten żwirek. I na tym rosną rośliny. No i tutaj mamy cytryny. W ogóle Lanzarote, jeżeli chodzi o te wszystkie wyspy, Fuertaventura i na przykład Gran Canaria i Teneryfa, to Lanzarote jest tak bardzo zadbana. Idziemy też dzisiaj zobaczyć coś wspaniałego. Jeżeli tu nigdy nie byliście, to na pewno takiego czegoś nie widzieliście. Ten artysta malarz zbudował sobie dom w lawie. I wiecie, jak lawa płynie i te gazy wybuchają, to takie się porobiły okrągłe pomieszczenia, jak takie bańki. I on w tym sobie dom zbudował. Także oglądajcie dalej, to wam to pokażę wszystko. No a my tutaj się wybraliśmy na cały dzień, to mamy, wiecie, cały tutaj śniadanko. Zrobiliśmy sobie sałatki makaronowe. Tu mamy sałatkę z ogórków i kiszonych i z ziemniaczków, z cebulką, z majonezem, wiecie, takie bajery. A tu jest dla mnie owoce morza, krewetki z makaronem i z takim sosem. Mamy sałatę, wszystko co potrzeba. Nawet piesek ma swoje śniadanko, kawkę. Nie ma to jak swoje. Pycha. No i też kawkę mamy swoją taką ulubioną. No i tu idziemy do środka, obejrzymy tego Cezara Manrique dom, który jest wykonany w lawie. Oprócz tego to tutaj ma takie piękne ogrody jeszcze. Trzeba zakupić bilety. 10 euro kosztuje wejście. No i ten Cezar Manrique to on tutaj tworzył, widzicie, takie różne konstrukcje i wszędzie tu na Lanzarote, a także na Fuertaventurze można na skrzyżowaniach, na rondach. To są jego konstrukcje zobaczyć. No i będziemy wchodzić. Zobaczcie, co pod nogami. To wszystko jest lawa. Ten dom jest utworzony z lawy. Wszystkie te ozdoby, ściany, to nie jest tak jak w normalnym domu. Jaka fontanna. Tutaj na wejściu jest taka dziura i tam na dole widać podłogę. O co tu chodzi? No jak ta lawa płynęła sobie taką swoją strumieniem, no to gazy wybuchały i tworzyły takie bańki. Ten Cezar Manrique w tych bańkach zrobił sobie dom.
No i to wszystko jest tak ładnie pomalowane na biało. Te ściany i te wulkaniczne kamienie. I tutaj właśnie widać właśnie taką dziurę, jak ta bańka pękła. To jest ten Cezar Manrique. No i zobaczcie, tu jest ten ogród. I to wszystko jest lawa, która tu płynęła i ona zastygła. I on w tej lawie zbudował sobie dom. Niesamowite. Te wszystkie kaktusy. A tam na dole nawet basen ma. Zobaczcie z góry, jak to wygląda. To jest naprawdę ciekawe tutaj przyjechać. Ja byłam tu już parę lat temu, dobrych parę lat temu, z 7 lat temu tu byłam. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten biały kolor. To jest tak pomalowany ten kamień taką białą farbą. I ten błękit. A tutaj zobaczcie na te drzewa wszystkie. To jest jego ogród. No, facet nie miał szczęścia. Miał wypadek. Mówią, że jakieś konspiracyjne teorie, że został usunięty, bo był niewygodny. I zginął w wypadku samochodowym blisko swojego domu. Zobaczcie tutaj na tą zastygniętą lawę. No i taka historia to była z nim związana, że on miał też takie wpływy polityczne i dzięki niemu takie prawo tu powstało na tej wyspie, że domy nie mogą być budowane więcej niż dwie kondygnacje i wszystkie muszą być nadmorskie i wszystkie domy pomalowane na biało. No i dzięki temu tu jest taki porządek. Cała Lanzarote jest taka artystyczna. I wszystko to jest w lawie. Spójrzcie na te ściany lawowe. To jest Manrique i jego twórczość, jego życie rodzinne. Wyobraźcie sobie tą gorącą lawę, która tu płynęła i zastygała. I on sobie tu wymyślił, że będzie miał dom. Niektóre z jego obrazów. Schody zamknięte, na dół się nie da zejść, ale to jest wulkan. No i tutaj wyjście do ogrodu. Tam trzeba czekać trochę, żeby tam wejść. Ale to jest ciekawa rzecz, zobaczcie. No tu chyba będzie najciekawsza część. Słuchajcie, tu jesteśmy, idziemy korytarzem lawy. No wiadomo, że teraz schody już zrobili. I on sobie tam zbudował pod ziemią mieszkanie. Miał chłop fantazję, zobaczcie. A tutaj, zobaczcie, to jest to, co żeśmy z góry patrzyli. Jak ta bańka gazu pękła, to takie się zrobiło. Tu ma takie, widzicie, ogrody, piękne, fontanna. No i zobaczcie na ten bazalt, na te skały, jak tu ogień trawił to z wulkanu. Taki korytarz.
Taki salon. Spójrzcie na ten salon tutaj z tą palmą po środku. I ten sufit dziurawy. No i tutaj ta palma żywa. Chcielibyście taki salon? Bez prostokątnych ścian? Idziemy korytarzem dalej do następnego pomieszczenia. Zobaczcie, tutaj taki stół z taką instalacją i kanapy. Coś fajnego. Co wy powiecie na to? Kanapy na pewno wygodne, ale nie wolno na nich siadać. Zobaczcie, to jest prawdziwa skała. Spójrzcie na tą lawę. Tu idziemy korytarzem do następnego miejsca. Zobaczcie na te ściany. One są pobielone, ale one są takie śliskie w dotyku, gładkie. I ta podłoga, wiecie, wystarczy mopem przejechać i jest czysto. A tutaj jest też taki fajny zakątek. Zobaczcie, roślinki sobie żyją, podświetlone i teraz będzie najlepsze. Zaraz zobaczycie. Popatrzcie na to, na te ściany do połowy pomalowane na biało i ten wulkan żywy. I ta woda. Wyobraźcie sobie, że tu mieszkacie i wskakujecie do tego basenu. A tu sobie grilla robili. A tutaj takie patio, zobaczcie, pod zadaszeniem ze skały. I te wszystkie kaktusy, sukulenty, które tu się pną, siedzą ukryte. Zobaczcie na to, ta roślinność też sobie tutaj świetnie radzi. Wyobrażacie sobie tutaj odpoczywać po pracy? No właśnie, taką mają głowę artyści. Oni nie myślą tuzinkowo. No takie drzewko to ja mam w domu. Dajcie znać, czy podoba wam się wycieczka po takich miejscach. A to jeszcze nie koniec. Zobaczcie, jakie gościu miał tu ogrody.
I wszystko rośnie w tym żwirku. Nie w ziemi, takiej jak my mamy, w żwirku. I tu po tych skałach woda sobie ścieka. I tutaj widzicie takim korytarzem. Chcielibyście taki korytarz w domu mieć? Po co malować ściany, jak one są już pomalowane przez naturę? Jedynie ta podłoga. Nawet kratkę taką, żeby woda ściekała w razie czego. No i tu jesteśmy w salonie. W następnym salonie bez sufitu. Spójrzcie na to. Co to jest? Co to za owoce wiszą? Tutaj jak idziecie, to uważajcie na głowę. I znowu wychodzimy do tej chyba centralnej części. A jak to jest, że ludzie, którzy mają taką głowę, mają takiego pecha, nie chcielibyście mieć w domu taką ścianę? Nie jakąś z plastiku, taką prawdziwą. Nawet możecie zobaczyć jego prawdziwe buty. Spójrzcie na te jego obrazy. One mają taką strukturę. Nie wiem, jak on to malował, trzeba poczytać, ale coś pięknego. Wyobrażacie sobie takie okno w swoim salonie? To jest okno na górę, na wulkan i na lawę. To jest super, ja wam powiem. Sztos, jakby to powiedział ktoś młody. Tu widać, jak ten cały Enrique walczył o to, żeby nie budowali takich brzydkich budowli przy oceanie, bo to blokuje widok do oceanu. I to właśnie on pomógł w tworzeniu tego prawa, żeby zabronić tych wysokich budowli. No i to by było koniec już wycieczki z tego miejsca. Spójrzcie na te kwiaty jeszcze na koniec. No i na tą lawę zastygniętą. I z tej lawy wyrastają te drzewa. Fascynujące. To trzeba mieć wyobraźnię, żeby zbudować sobie dom, nie tak z prostych ścian. Zobaczcie, można inaczej? Można. Może ktoś chce do toalety z takim pięknym oknem? Miałyśmy zagwozdkę, jak puścić wodę. Tu przy kranie się nie dało. Dopiero trzeba tu na pedał na dole nastanąć. No i opuszczamy to miejsce. Słuchajcie. Zobaczcie jeszcze na tą mozaikę tutaj na tych ścianach. A ten piękny ogród. Normalnie bajera, bajera. Cudo. Ale tu jest fajnie. Ten biały kolor właśnie na tych wyspach. No i tu można wejść na pamiątkę sobie nakupić coś. No, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Następnym punktem naszej wyprawy jest ogród kaktusowy. Łazienkę. No, możecie zobaczyć, gdzie ten artysta zęby mył. Jeżeli was to interesuje, to wejściówka 10 euro kosztuje.